Hejka! Z tej strony Kasia Skrzynecka i witam Was dzisiaj bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na kanale Indeks w Kieszeni. I dzisiaj porozmawiamy sobie o wynikach egzaminu ósmoklasisty. Także ten filmik jest przeznaczony głównie dla tegorocznych ósmoklasistów, którzy przystąpili do egzaminu ósmoklasisty i właśnie dzisiaj otrzymali wyniki. Ale także ten filmik jest przeznaczony dla osób, które dopiero będą pisały ten egzamin i są ciekawe, jak można obejrzeć swoją pracę, a także poprosić o zweryfikowanie sumy przyznanych punktów. Więc zapraszam Was bardzo serdecznie do oglądania. Także wyniki egzaminu ósmoklasisty są dostępne od dzisiaj na stronach okręgowych komisji egzaminacyjnych. Zapewne dostaliście już od Waszych wychowawców kartkę z loginem i hasłem do systemu, które umożliwią Wam właśnie sprawdzenie tych wyników. A jeżeli gdzieś tą kartkę zgubiliście, to zgłoście się do Waszego wychowawcy, po prostu skontaktujcie się ze szkołą. A same wyniki w formie fizycznej otrzymacie już za tydzień, czyli 8 lipca. Jakie informacje znajdują się na tym zaświadczeniu? Po pierwsze, wynik procentowy, czyli jaką część punktów otrzymaliście za daną część egzaminu, a także wynik centylowy i to oznacza, jak wypadliście na tle innych uczniów, czyli jaki odsetek osób napisało ten egzamin tak samo jak Wy, albo gorzej niż Wy. Osoby, które pisały ten egzamin w drugim terminie, także dzisiaj otrzymują wyniki. Egzamin ósmoklasisty, jak wiecie, jest obowiązkowy, ale nie ma żadnego progu, który trzeba przekroczyć, żeby zdać, także sam fakt, że do niego przystąpiliście, nie został Wam unieważniony, to znaczy, że po prostu zdaliście ten egzamin. Jednakże wyniki będą świadczyły o tym, czy dostaniecie się do Waszego wymarzonego liceum, czy też nie. W rekrutacji można zdobyć 100 punktów za część za egzaminy, z czego po 35 punktów z części z języka polskiego i z matematyki oraz 30 punktów za część z języka obcego. Rekrutacja do szkół ponadpodstawowych już się zaczęła dawno temu, jednakże teraz będą odbywały się kolejne etapy, także pilnujcie terminów, aby na pewno w czasie odpowiednim wprowadzić wyniki Waszego egzaminu do systemu. Także do 12 lipca będzie można jeszcze nanosić te korekty, a także zmienić szkołę, do której się aplikowało. W drugiej połowie lipca natomiast szkoły będą publikowały już listy z osobami przyjętymi, no i potem należy donieść dokumenty, ażeby jakby już klepnąć to miejsce w szkole ponadpodstawowej. Ponadto w tym etapie, kiedy wpisujecie Wasze wyniki, wpisujecie także oceny uzyskane na świadectwie ukończenia szkoły podstawowej. To była taka część bardziej informacyjna, a teraz przejdę do opowiedzenia o tym, jak można obejrzeć swoją własną pracę, a następnie jak można złożyć wniosek o to, żeby jeszcze raz Wasza praca została zweryfikowana i sprawdzona. Także zdający w ciągu 6 miesięcy od momentu otrzymania zaświadczenia ma możliwość obejrzenia swojej własnej pracy.
Jeżeli jesteście niepełnoletni, to wtedy oglądacie swoją pracę z opiekunem prawnym. Nie ma możliwości, aby jakaś osoba przez Was wskazana obejrzała Waszą pracę. Musicie być to po prostu Wy, no i Wasz opiekun. Wniosek o wgląd do pracy składa się do odpowiedniego dyrektora Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej. Może on być wysłany do OKE faksem, pocztą lub po prostu mailem. I myślę, że to jest najprostsza metoda i najszybsza. Taki wniosek powinien zawierać imię i nazwisko zdającego, następnie PESEL, dane teleadresowe, a następnie wskazujecie, z którego przedmiotu chcecie obejrzeć Waszą pracę. I w ciągu 5 dni od momentu wpłynięcia wniosku dyrektor OKE wyznacza Wam termin na obejrzenie własnej pracy. Wnioski o wgląd do pracy są przyjmowane i rozpatrywane od 2 lipca, w momencie kiedy jest to egzamin ósmoklasisty, czyli to jest ten termin, który Was dotyczy. I wnioski są rozpatrywane w kolejności kto pierwszy, ten lepszy. Wyznaczony przez dyrektora termin wglądu pracy może zostać zmieniony, a także jeżeli się spóźnicie na przykład na obejrzenie takiej pracy, to zostaje Wam wyznaczony nowy termin, no najprędzej tego samego dnia, jeżeli jeszcze jest taka możliwość. Jednakże pamiętajcie o tym, że OKE nie zwraca pieniędzy za koszt dojazdu na miejsce. A teraz trochę o tym, jak wygląda już sam wgląd. Po pierwsze, trzeba przybyć z dowodem tożsamości. Po drugie, jeżeli jesteście niepełnoletni, to musicie przybyć z opiekunem prawnym. Pracę można oglądać do 25 minut i poza Tobą i Twoim opiekunem prawnym jest także pracownik OKE. Podczas oglądania pracy można robić jak najbardziej jej zdjęcia, można wnieść telefon komórkowy, a także na telefonie można sprawdzać, jakie są warunki oceniania danego zadania. Ponadto podczas oglądania pracy można robić notatki, kartki dostaniecie, tylko po prostu musicie wziąć swoje przybory do pisania. Po oględzinach pracy zostaje sporządzony z tego raport i należy go podpisać. W momencie, kiedy są jakieś wątpliwości dotyczące kwestii technicznych, to w takim przypadku pracownik OKE stara się Wam to wyjaśnić. Jednakże w momencie, kiedy jest konieczność zmiany punktacji, to musicie wypełnić dodatkowy wniosek i jest on w załączniku C lub D. Taki wniosek należy złożyć w ciągu 2 dni od momentu oglądania pracy. Można to zrobić drogą mailową albo normalnie pocztą. I zostanie on rozpatrzony w ciągu 7 dni, a dostaniecie informację zwrotną w ciągu 14 dni. No i w momencie, kiedy jesteście niepełnoletni, to wasi opiekunowie zostają poinformowani o tym, jaki jest ostateczny werdykt. I w przypadku egzaminu ósmoklasisty nie ma możliwości dalszego odwoływania się, tylko to, co dyrektor postanowi, to już jest nieodwracalne i no po prostu to jest wasz ostateczny wynik, którego już zmienić nie możecie. W momencie, kiedy wasz wynik zostanie podwyższony, to dostajecie albo aneks, albo po prostu nowe zaświadczenie. Także tak wyglądał proces ubiegania się o wgląd do pracy, a następne ewentualne proszenie o ponowne sprawdzenie pracy. Ja trzymam za wszystkich tegorocznych ósmoklasistów kciuki, żebyście podostawali się do waszych wymarzonych szkół I jednocześnie już w tym momencie zachęcam Was do wzięcia udziału w olimpiadach przedmiotowych, gdyż można po pierwsze się rozwinąć, po drugie są fajne nagrody, a po trzecie można sobie zapewnić indeks w kieszeni na Waszej wymarzonej uczelni. Także odsyłam Was na stronkę podaną poniżej w opisie, czyli indeks w kieszeni, i tam znajdziecie przeróżne kursy związane z różnymi olimpiadami przedmiotowymi, a także kursy przygotowujące do matury. Dajcie też znać w komentarzu, do jakiej szkoły się wybieracie, na jaki profil się wybieracie. Jeżeli macie do mnie jakieś pytania, to piszcie śmiało w komentarzu, ja Wam na nie z przyjemnością odpowiem. A w tym momencie żegnam się z Wami, dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę, no i do zobaczonka. Widzimy się w kolejnym filmiku. Pa, pa!